Uważaj na ograniczenie prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę, które obowiązuje nie tylko na progu zwalniającym, a do znaku odwołującego ograniczenie prędkości lub najbliższego skrzyżowania. Pamiętaj, że podczas egzaminu dwukrotne przekroczenie dopuszczalnej prędkości skutkuje wynikiem negatywnym. W przypadku jednak, gdy tylko raz przekroczysz prędkość o więcej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę, egzamin zostanie przerwany. W tej części Szczecina podczas egzaminu należy zwrócić szczególną uwagę na przejścia dla pieszych, bowiem jest ich na stosunkowo krótkich odcinkach dróg bardzo dużo i są rozlokowane w niedużych od siebie odległościach. Parkujące w sąsiedztwie jezdni pojazdy dodatkowo utrudniają widoczność i bardzo łatwo wymusić pieszym pierwszeństwo. Trzeba również uważać, aby nie najeżdżać na ciasnej i krętej jezdni na powierzchnie wyłączone z ruchu. Tutaj mamy do czynienia z manewrem zawracania. Należy uważać na to, by nie wjechać pod prąd. Zwrócić uwagę na podwójną linię ciągłą, aby na nią nie najechać. Następnie należy ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony, gdzie dodatkowo przez zarośla mocno utrudniona jest widoczność. Droga, którą się poruszasz, jest drogą jednokierunkową. Dojeżdżając do skrzyżowania, musisz ustawić się jak najbliżej lewej krawędzi jezdni. Pojazdy, na które musisz zwrócić szczególną uwagę, to te zbliżające się z prawej strony oraz zbliżające się z dołu z włączonym prawym kierunkowskazem, które poruszają się po drodze z pierwszeństwem przejazdu. Tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju pułapką, ponieważ droga jednokierunkowa w pewnym momencie się kończy i przechodzi w drogę dwukierunkową. Na końcu drogi może być komenda skrętu na skrzyżowaniu w lewo i należy pamiętać, że w lewo skręcamy już z drogi dwukierunkowej, zatem z osi jezdni, a nie z jej lewej krawędzi, jakby to miało miejsce w przypadku skrętu w lewo z drogi jednokierunkowej.
Na takim małym skrzyżowaniu o ruchu okrężnym zamiar skrętu w lewo należy sygnalizować już przed wjazdem na nie. Ze względu na jeden pas ruchu, na rondzie wcześniejsza sygnalizacja informuje o Twoich zamiarach oraz o przyszłym kierunku jazdy. Jadąc tą drogą na egzaminie musisz zwrócić szczególną uwagę na przejście dla pieszych, które jest wymalowane na wszystkich pasach ruchu łącznie z torowiskiem. Co to oznacza? Jeśli nie zatrzymasz się na egzaminie w momencie, kiedy pieszy znajduje się na przejściu dla pieszych, po lewej stronie przy torowisku wymuszasz pierwszeństwo. Tym samym kończysz egzamin z wynikiem negatywnym, jak kierujący na widocznym klipie filmowym. Wjeżdżając na skrzyżowanie na zielonym świetle pamiętaj, że masz pierwszeństwo przed pojazdami szynowymi. Po przejechaniu pierwszych torowisk, kontynuując manewr zawracania, jadąc lewym pasem, zbliżasz się do kolejnych torowisk, na których masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa zbliżającym się tramwajom. Następnie, aby zająć prawy zewnętrzny pas ruchu, którym będziesz opuszczać skrzyżowanie, jedziesz pewien odcinek prosto i wjeżdżasz na zewnętrzny pas ruchu. Cały czas należy mieć włączony lewy kierunkowskaz. Zwróć uwagę, że nie możesz bezkolizyjnie opuścić skrzyżowania. Masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom szynowym. Następnie z uwagi na to, że w międzyczasie zmieni się sygnał nadawany dla jadących na wprost przez skrzyżowanie, musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdom zbliżającym się z prawej strony. Pewną podpowiedzią jest sygnał świetlny nadawany dla pieszych. Poza tym nie wjeżdżaj na skrzyżowanie, jeśli nie masz wystarczająco dużo miejsca, aby je bezpiecznie opuścić. Na tym skrzyżowaniu, przejeżdżając na wprost, musisz zwrócić uwagę na pas ruchu dla rowerów. Ze względu na niewygodne oznakowanie ronda musisz pojechać zygzakiem, aby uważać, by nie najechać na pas ruchu dla rowerów oraz zjechać ze skrzyżowania o ruchu okrężnym z włączonym prawym kierunkowskazem. Oczywiście zwracasz również uwagę na pojazdy znajdujące się na skrzyżowaniu, które mają pierwszeństwo przejazdu przed pojazdami, które zamierzają wjechać na skrzyżowanie.
Dojeżdżając do tego skrzyżowania o ruchu okrężnym, ustępujemy pierwszeństwa pojazdom znajdującym się na rondzie. Chcąc zawrócić na skrzyżowaniu, zajmujemy najbardziej wewnętrzny pas ruchu, poruszamy się po nim bez kierunkowskazu. Masz obowiązek obserwować nie tylko pojazdy poruszające się po rondzie, ale również pieszych. Ten kierujący nie spostrzegł pieszej na przejściu. Podczas egzaminu praktycznego taki błąd oznacza jego koniec i wynik negatywny. Następnie, poza sygnalizacją świetlną ostrzegającą o torowisku obserwuj, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy. Pamiętaj, zjeżdżający tramwaj ma przed tobą pierwszeństwo. Zbliżając się do jezdni, którą zamierzasz opuścić to skrzyżowanie, odpowiednio wcześniej zmieniaj pasy ruchu, sygnalizując ten zamiar. Zjeżdżasz ze skrzyżowania z włączonym prawym kierunkowskazem. Chcąc przejechać na wprost przez skrzyżowanie, dojeżdżasz do prawej krawędzi jezdni, upewniasz się, czy możesz kontynuować jazdę i opuszczasz skrzyżowanie. Chcąc skręcić w lewo na tym skrzyżowaniu, pamiętaj, że masz obowiązek dojechać do lewej krawędzi jezdni, ponieważ poruszasz się po drodze jednokierunkowej. Następnie ustępujesz pierwszeństwa zgodnie z oznakowaniem drogowym. Na skrzyżowaniu po skręcie przed wysepką w prawo masz pierwszeństwo przejazdu, jednak wielu kierujących zbliżających się z lewej strony próbuje pierwszeństwo wymusić. Pamiętaj, że w takim przypadku od pierwszeństwa przejazdu ważniejsze jest Twoje bezpieczeństwo. Dojeżdżając do tego skrzyżowania ustępujemy pierwszeństwa pieszym znajdującym się na przejściu dla pieszych. Następnie ustępujemy pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony oraz pojazdom szynowym poruszającym się po torowisku. Jeśli mamy pewność, że nie wymusimy pierwszeństwa przejazdu, jedziemy jezdnią zgodnie z kierunkiem jazdy wskazanym przez znak nakazu. Opuszczając skrzyżowanie wykorzystujemy pas rozbiegowy do rozpędzenia pojazdu, jednocześnie obserwując lusterko wsteczne i boczne w celu upewnienia się o możliwości zmiany pasa ruchu oraz kontynuowania jazdy. Zmiana pasa ruchu oczywiście musi odbyć się w sposób sygnalizowany kierunkowskazem.
Dojeżdżając do tego skrzyżowania, osoby, które rzadko podczas szkolenia odwiedzały tę ulicę, mogą być zaskoczone organizacją ruchu. Dlaczego? Możliwość kierunku jazdy nakazuje Ci sygnalizator kierunkowy, który informuje o bezkolizyjnym torze jazdy. Mamy prawo z zajmowanego pasa ruchu pojechać wyłącznie w lewo. Skręcając w lewo zauważysz jednak, że z przeciwnego pasa ruchu pojazdy skręcające w prawo również mają możliwość skrętu w Twoim kierunku. Czy to oznacza złą organizację ruchu? Nie. Musisz zwrócić uwagę na znaki poziome. Trzymając się lewej krawędzi jezdni wjeżdżasz na lewy pas ruchu, natomiast skręcający z przeciwka w prawo mają obowiązek zająć wyłącznie pas prawy. Pamiętaj również, że po opuszczeniu skrzyżowania, zanim zmienisz pas ruchu na prawy, warto zaobserwować, czy na prawym pasie przy krawędzi jezdni nie parkują pojazdy. Jeśli bez obserwacji zmienisz pas na prawy, może się okazać, że za moment zajdzie potrzeba, aby na lewy pas szybko powrócić, co podczas egzaminu może powodować niepotrzebne komplikacje. Dojeżdżając do miejsca, gdzie tory tramwajowe krzyżują się z jezdnią, po której się poruszasz, zwróć uwagę, czy nie zbliża się pojazd szynowy, któremu należy w tym miejscu ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Następnie, jeśli padnie komenda od egzaminatora, aby trzymać się drogi z pierwszeństwem przejazdu, masz obowiązek zasygnalizować zamiar zmiany pasa ruchu na prawy oraz kontynuować jazdę zajętym prawym pasem przez skrzyżowanie. Jeśli egzaminator nakaże Ci jechać prosto przez skrzyżowanie, dojeżdżasz podobnie jak czarny samochód terenowy do środka skrzyżowania, pozostając na torach tramwajowych. Następnie ustępujesz pierwszeństwa pojazdom poruszającym się po drodze z pierwszeństwem, następnie kontynuujesz jazdę na wprost. Na tym skrzyżowaniu w lewo można skręcić z dwóch pasów ruchu. Po prawej stronie możesz zauważyć zarośnięty znak wyznaczający kierunki jazdy z poszczególnych pasów. Ważne! Jeśli zdecydujesz się przejechać przez skrzyżowanie w lewo ze skrajnego lewego pasa ruchu, to musisz za skrzyżowaniem zająć pas lewy. Przejeżdżając pasem, którym obecnie się poruszasz, za skrzyżowaniem zajmujesz prawy pas ruchu. Na tym skrzyżowaniu, aby skręcić w lewo, musisz zmienić pas ruchu na lewy, wjeżdżając na torowisko tramwajowe. Manewr skrętu w lewo możliwy jest do wykonania dopiero w drugą jezdnię. Pierwsza jezdnia przeznaczona jest dla kierunku przeciwnego i jest oznaczona znakiem zakaz wjazdu. Nie zapomnij, że po zjechaniu ze skrzyżowania po prawej stronie mijasz znak zakaz zatrzymywania się i postoju, co oznacza, że nie możesz zatrzymać pojazdu jak kierujący pojazdów omijanych na filmie.
Na tym skrzyżowaniu, chcąc skręcić w lewo na egzaminie, należy dojechać do lewej krawędzi jezdni. Manewr ten możesz wykonać za obszarem wyłączonym. Stoi na nim samochód marki Audi. Podczas egzaminu manewr skrętu wykonany przez kierującego przed nami prawdopodobnie zostałby oceniony jako nieprawidłowy. Pamiętaj o ustąpieniu pierwszeństwa pieszym znajdującym się na przejściach dla pieszych. Zawracając na tym skrzyżowaniu o ruchu okrężnym, zwróć szczególną uwagę, że zjeżdżając z tego skrzyżowania z włączonym prawym kierunkowskazem, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu, również opuszczającemu skrzyżowanie. Następnie masz obowiązek wjechać na torowisko, ponieważ przy prawej krawędzi jezdni znajduje się powierzchnia wyłączona z ruchu. Na tym skrzyżowaniu, aby skręcić w lewo na samym skrzyżowaniu, masz obowiązek początkowo pojechać w prawo, pozostawiając studzienkę kanalizacyjną po lewej stronie. Dlaczego? Jest to związane z tym, aby nie blokować toru jazdy samochodów zbliżających się z przeciwka, które będą chciały przejechać na wprost. Ten kierujący popełnił błąd. Jeśli chcesz zdać egzamin praktyczny, nie powielaj zaprezentowanego błędu. Skręcając w prawo na tym skrzyżowaniu, pamiętaj o nakazie jazdy w prawo. Jazda na wprost spowoduje przerwanie egzaminu i jego negatywny wynik.
Kierując pojazdem po drodze z pierwszeństwem przejazdu, musisz koncentrować się również na znakach ograniczających prędkość. Na tej drodze dozwoloną prędkością jest czterdzieści kilometrów na godzinę. Najczęściej na odcinku drogi, która jest nachylona w dół, następuje przekroczenie prędkości jazdy o dwa do trzech kilometrów na godzinę. Wtedy egzaminator zwraca uwagę na błąd. Jeśli podobne naruszenie powtórzy się podczas egzaminu po raz drugi, egzamin zakończy się wynikiem negatywnym. Jednorazowe przekroczenie prędkości podczas egzaminu o więcej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę skutkuje przerwaniem egzaminu. Chcąc przejechać przez skrzyżowanie na wprost w ulicę Ludową, sygnalizując kierunkowskazem zamiar zmiany pasa ruchu na prawy, zajmujesz ten pas, który jest przeznaczony do jazdy w tym kierunku. Jeżeli egzaminator będzie chciał, aby skręcić w prawo, zwróć uwagę, że wjeżdżasz na drogę jednokierunkową. Co prawda znak ten jest mało widoczny, ale to w żaden sposób nie będzie cię usprawiedliwiać. Następnie, jeśli z drogi jednokierunkowej będziesz skręcać w lewo, to przed wykonaniem manewru skrętu masz obowiązek podjechać do lewej krawędzi jezdni. Pamiętaj, że skręcając w tym miejscu w lewo, wjeżdżasz w drogę dwukierunkową. To oznacza, że na następnym skrzyżowaniu skręcając w lewo, manewr ten wykonujesz podjeżdżając tylko do środka jezdni, a nie do lewej krawędzi. W pierwszym etapie wykonania zadania polegającego na zawróceniu masz obowiązek skręcić w prawo. W ten sposób wjeżdżasz w drogę jednokierunkową, a więc w kolejnym etapie skręcając w lewo na następnym skrzyżowaniu masz obowiązek dojechać do lewej krawędzi jezdni. W kolejnym etapie tego zadania, ustępując pierwszeństwa, zajmujemy lewy pas przeznaczony dla skręcających w lewo. Uwaga! Kończąc zadanie zawrócenia, a więc skręcając w lewo, zwróć uwagę na linię podwójną ciągłą. Nie możesz na nią najechać zarówno kołem przedniej, jak i tylnej osi. To skrzyżowanie jest skrzyżowaniem równorzędnym. Pamiętaj, że pojazdy zbliżające się z twojej prawej strony mają pierwszeństwo przejazdu.
Otrzymując taką komendę od egzaminatora, musisz dokonywać właściwego wyboru pasów ruchu, którymi będziesz się poruszać. Dlatego w przedstawionym przypadku kierujący wybrał lewy pas przeznaczony do skrętu w prawo. Następnie zmienia pas ruchu na lewy skrajny. Dojeżdżając do pasów ruchu przeznaczonych do jazdy w lewo na skrzyżowaniu, zajmuje prawy pas przeznaczony również do jazdy w lewo. Chcąc wykonać manewr skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu, nie możesz zająć pasa wcześniej niż za odcinkiem jezdni przeznaczonym dla autobusów. Odcinek pasa ruchu o nawierzchni wykonanej z kostki brukowej jest wyznaczonym przystankiem autobusowym.